W tym filmie pokażemy Ci, jak prawidłowo zamontować elastyczne szkło hybrydowe Forcell Flexible Nano Glass 5D przy użyciu dołączonych adapterów. Przed przystąpieniem do montażu obejrzyj film do końca. W opakowaniu znajdziesz mokrą i suchą ściereczkę, naklejki usuwające kurz, szpatułkę do usuwania bąbelków powietrza oraz adaptery ułatwiające montaż. Usuń zabrudzenia z ekranu najpierw mokrą, a następnie suchą ściereczką. Pozostałe zabrudzenia usuń naklejką. To bardzo ważny etap. Ekran musi być idealnie czysty. Rozłącz adapter i umieść go w porcie ładowania. Nałóż na niego szkło i połącz adapter. Trzymając szkło za krawędzie, pociągnij listek i usuń warstwę ochronną. Lekko nachyloną szpatułką przesuń ciągłym ruchem po całej powierzchni szkła. Jeśli nadal zostały bąbelki powietrza, użyj miękkiej krawędzi szpatułki, aby je usunąć. Pociągnij listek i usuń warstwę ochronną. Wyciągnij adapter z portu ładowania i gotowe. Pamiętaj, aby nie dotykać warstwy klejącej. Kiedy zostawisz ślady, szkło nie przylgnie prawidłowo. Ewentualnie zabrudzenia możesz usunąć naklejką. W tym celu podnieś szkło dołączoną naklejką, a klejącą stroną drugiej naklejki usuń zabrudzenia.